Hej, witam Was serdecznie. E, Dzisiaj kolejny vlog, mamy znowu sobotę. E, Powiem Wam, że mi tak łatwiej nagrywać na razie w sobotę niż e, w tygodniu, bo teraz w tygodniu mamy, em, że tak powiem, takie trochę sortowanie rzeczy i przygotowywanie do przeprowadzki powoli. E, I staram to się robić w tygodniu, e, więc tak nie mam za bardzo czasu, więc dzisiaj postanowiłam znowu nagrać vloga. U nas taki dzisiaj dzień bardzo wychodny, e, jest godzina już przed jedenastą, my zaraz musimy wychodzić, dlatego że znowu jedziemy do Drezna. Tomek ma znowu turniej halowy e, piłki nożnej, e, tylko teraz robimy tak, że go zostawimy, bo on ma godziny rozgrzewki przed zawsze przed takim e, turniejem czy przed meczem. E, I my pojedziemy sobie do, mm, do innej części Drezna, jakby właśnie oglądać dalej te meble, bo jeszcze nie jesteśmy pew-, pewni pewnych rzeczy. Chcemy tam jeszcze popatrzeć takie szczegółowe rzeczy, typu jeszcze e, stół do jadalni, krzesła dopasować do sofy, bo sofę już mniej więcej mamy wybraną. Dla Tomka też komodę, szafa też mniej więcej wiem, jak on tego chciał jeszcze komody popatrzeć, bo tam w tym sklepie, gdzie my jedziemy, są trochę tańsze jednak niż w Ikei i tam są też czasami też takie mm, ostatnie sztuki właśnie z tego kolekcji i one są w ogóle taniej, więc chcę popatrzeć. Em, no oczywiście na ten turniej potem, e, wrócimy, em, jak już te meble sobie poglądamy, ale mamy tam trochę czasu, bo ten turniej jednak będzie trwał parę godzin, więc tam wrócimy, też popatrzymy, jak Tomek gra, ale te meble po prostu wy-, wypadałoby już, wiecie, tak już być, em, no, pe-, pewnym, pewnych, pewnym tych me-, mebli po prostu, bo, e, teoretycznie za tydzień, e, jeszcze nie mamy, za dwa tygodnie już wyjeżdżamy, a na urlop mamy taki, mamy, e, lecimy właśnie na wakacje, na, znaczy, bo są ferie zimowe, a my akurat lecimy do Hiszpanii, bo nam się przydało, udało za, e, tego zabukować bardzo tanie bilety, e, jeszcze w październiku, więc dlatego ta Hiszpania. Mam nadzieję, że będzie trochę słońca, e, no ale zobaczymy, jak to będzie. E, jeżeli chodzi, aha, wracam do tych jeszcze mebli, więc, e, to dzisiaj musimy koniecznie już popatrzeć, e, po prostu potwierdzić to, co już chcemy kupić, bo jeżeli pod koniec lutego dostaniemy już, e, meb-, e, klucze, to chcemy tylko tam pomalować jeszcze właśnie te ściany w kilku pokojach. No i wypadało, żeby sklejać, a skła-, składać te meble te wszystkie, żeby tam się po prostu wprowadzać, żeby to trwało trochę, trochę szybciej, ta organizacja cała. E, więc tak to dzisiaj będzie wyglądało, więc taka znowu sobota w biegu, natomiast za tydzień już będzie trochę spokojniej. No i za dwa tygodnie już będzie już, e, pakowanie na, mm, na wyjazd, bo my jakoś lecimy chyba w sobotę w nocy, mi się wydaje, nie jestem pewna już teraz, jakoś z Berlina, ale to muszę, musimy wszystko sprawdzić. E, no dobrze, moi drodzy, więc ja jeszcze idę spakować swoją, e, małą torebkę, trochę prowiantu. E, wezmę takie ciastka, wczoraj upiekłam ciastka, weźmiemy jakieś tam owoce. E, no i się zbieramy, bo jeszcze musimy jednego chłopca odebrać, też właśnie jedzie razem z Tomkiem, mm, z tej miejscowości. E, no i tam po prostu ponagrywam, wiecie, te właśnie z tych meblowych, może trochę poopowiadam, co już tak mniej więcej wybraliśmy. No i będziemy w domu dzisiaj późno, bo myślę, że dopiero przed dziewiętnastą. No ale na szczęście to jest taka ostatnia sobota przed tym wyjazdem, bo powiem, że te turnieje No miło tak patrzeć, jak dziecko swoje, swoje gra i tak dalej, ale to jest męczące tyle godzin tam siedzieć, bo tam jest naprawdę masa tych dzieci, masa tych meczów i no męczy, przynajmniej mnie to męczy, no ale no cóż, no jadę jak zwykle, żeby trochę popatrzeć i kibicować. Dobrze, moi drodzy, zbieram się, bo już jest dosyć późno. Jeżeli chodzi o pogodę, to dzisiaj wiecie co, jest tak dosyć rzeźko, ale przyjemnie. Czapki nicia nie ubierałam, bo tylko jadę autem, a później po tych sklepach. Ale tak nawet, no rzeźko jest, ale całkiem przyjemnie, tylko nie ma słońca dzisiaj, ale w sumie już tak żaden spacer nie jest planowany, to może bez różnicy. O, właśnie tutaj ta kanapa nam się podoba, ten kolor, bo on jest nie za ciemny, nie za jasny, taki szary. I taka właśnie ona jest tutaj spora, narożna. Tą meblościankę właśnie mam też na oku. Ona jest nawet ładna, bo to jest takie połysk, ale też ma elementy drewna, bo ja nie lubię samego białego, samych białych mebli w mieszkaniu mi się tak trochę kojarzy. No takie dla mnie za zimne jest, wolę jak jest element drewna. I tutaj właśnie są elementy takiego jasnego drewna. Tutaj można sobie jeszcze dobrać inne kolory, o już pokażę. Tu są takie właśnie różne kolory tego drewna można sobie dobrać, ale właśnie my weźmiemy ten kolor. Tutaj mamy taki właśnie stół też wypatrzony do salonu. E, tylko wiecie co, on jest bardzo e, długi, bo on ma metr osiemdziesiąt i zastanawiamy się jeszcze, czy będzie e, nam pasował, ale no bardzo ładny. To jest taki właśnie grube drewno i z takimi właśnie solidnymi czarnymi e, nogami. My już te meble obejrzeliśmy, tak dalej wszystko, tylko znowu mamy mętlik w głowie, bo nam się spodobała kolejna meblościanka do salonu. E, taka bardziej drewniana z ciemnym, teraz zastanawiamy się, którą znowu wybrać. No tak to jest, jak się chodzi często i ogląda te meble. No nic, mamy jeszcze trochę czasu, żeby się nad tym zastanowić. Stół do jadalni bardzo, do jadalni bardzo ładny, dwie sztuki nam się spodobały.
No ale jeszcze mamy trochę czasu. Dobra, ruszamy na ten turniej. Przychodzę do Was w sumie już się pożegnać. My wróciliśmy z tej piłki, zjedliśmy tak dalej. Jest godzina już siódma. Trochę nam się tutaj teraz zeszło w mieszkaniu, bo zaczęliśmy wszystko jakby, znaczy nie wszystko, zaczęliśmy po prostu meblościankę rozbierać, w sensie e, wszystkie książki, szkła, tak dalej. Zaczęliśmy pakować do pudeł, do toreb, wszystkie takie pierdoły właśnie z tych półek i sobie to teraz em, będziemy to trzymać na strychu, e, aż do momentu, aż e, po prostu dostaniemy klucze, tam po prostu to po prostu przewieziemy i tak mi się wydaje, że taki właśnie plan jakby będzie szybszy niż teraz czekać, aż do momentu e, właśnie mm, dostania tych kluczy. Po prostu będzie nam wtedy łatwiej wszystko po prostu zabrać z tego strychu i przewieźć. E, na razie w mieszkaniu jest tutaj, w tym salonie jest ogromny bałagan, dlatego że to wszystko po prostu leży, jakby torby, pudła, em, no i no nie wiem, no po prostu koce. Tak to się prezentuje, jak widać. E, wszędzie wszystkiego jest pełno. Tutaj właśnie meblościanka już jest goła, tutaj jeszcze komoda stoi też, no już też wy-, y, cała taka już opróżniona, jakieś pudła, leki, no wiecie, no tutaj po prostu y, wszystko mam, <laughs> że tak powiem, wszędzie jakieś ręczniki, e, no ale to po prostu już tak jest w miarę ogarnięte, bo tutaj był y, gorszy harmider na początku. Ym, trochę rzeczy właśnie też już przejrzałam, ale no taki generalny porządek tutaj nie jest w tych półkach, bo to powinnam jeszcze książki przejrzeć, trochę powalać tych książek, bo mam ich za dużo. Ym, albo nie wiem, albo komuś się oddać czy coś, bo za dużo tego tutaj wszystkiego jest. Tak się właśnie rozglądam, co jeszcze mam dzisiaj zrobić, ale dzisiaj to chyba już niewiele, bo wiecie, że jestem zmęczona po całym dniu. Rano wstaliśmy, a mówię, już jest siódma, trochę też się narobiliśmy dzisiaj z tym wszystkim, więc myślę, że na ten dzień dzisiejszy to będzie wszystko już z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!